Mój pierwszy kontakt z KTM-em nastąpił w 1999 roku. Był to KTM o pojemności 250, pamiętam, w kolorze białym i bodajże model SM, ale nie jestem pewny. Wiem, że był silnik w dwusuwie i pamiętam, że miałem okazję się po prostu przejechać. Był bardzo miękki, miał zawieszenia o wysokim skoku. 11 lat później, pracując za granicą, natrafiłem na KTM-a LC4 Adventure w kolorze srebrnym i ten motocykl miałem kupić, jednak po prostu że tak powiem, po jeździe testowej, no nie spodobało mi się to poprzez to, że silnik był jednocylindrowy i on później no nie rozpędzał się tak, jak chciałem, i zakupiłem Yamahę Fazera poliftową i dopiero teraz mam okazję pojeździć już KTM-em, powiedzmy, który posiada więcej niż jeden cylinder i właśnie o nim opowiem. Jest to KTM 890 Adventure w wersji S, czyli bez R. Dosłownie jakieś, nie wiem, 10, może 15 minut temu dodałem KTM-a, o którym właśnie będę mówił. Jestem świeżo po testach demo. Jest to KTM 890 Adventure, wersja S bez R, czyli ta wersja tańsza, która ma inne zawieszenia, powiedzmy, że słabsze jak dla mnie. KTM 890 to motocykl, który jest motocyklem, który posiada moc 105 koni i tam było chyba 100 Nm bodajże. Wiem, że są dwa cylindry w rzędzie, bo zaglądałem, nie ma tam żadnej fałki. Na sucho chyba było 200 kg, o ile pamiętam, tak mi powiedział sprzedawca. A na mokro coś około 220 chyba kilogramów. I co zauważyłem, że było jakby fajne rozłożenie masy. Ja nie czułem po prostu tego ciężaru, <clears throat> tych 220 kg. Miałem wrażenie, że motocykl jest o wiele lżejszy. <clears throat> Odgłos wydechu oryginalnego jak dla mnie był za słaby. Spodziewałem się czegoś innego, pomimo że to nie był silnik w układzie L, tylko to była rządowa dwójka i spodziewałem się takiego dźwięku, jak ma Yamaha Super Tenere, no ale to jest rzecz gustu. Co do zawieszenia. Zawieszenie KTM-a na drodze asfaltowej dla mnie osobiście było wystarczające. Ja podczas testu, moja waga to jest 110 kg i mam 1,91 m wzrostu. Czyli do tej wagi powiedzmy, że na asfalcie było ok.
Jak dla mnie motocykl nie jest duży i był w miarę poręczny, nie stwarzał żadnego problemu. Był po prostu poręcznym, niedużym motocyklem. I co zauważyłem, że jest nowa przednia szyba z takim wycięciem w środku, jakby wlotem powietrza. Fajne rozwiązanie, bo to działa dobrze. Pytałem się o to i sprzedawca wytłumaczył mi, do czego to służy. I po prostu jest tak dokładnie, jak powiedział. Co do samej kanapy, gdy pojeździłem powiedzmy te 2 godziny, to dla mnie ona była, jak na taki typ motocykla, była dla mnie komfortowa. No chyba że ja mam twarde 4 litery i na każdej kanapie będzie mi się jeździło komfortowo, ale nie sądzę. Dla mnie po prostu kanapa była komfortowa. Jeszcze kilka minut przed odpaleniem motocykla sprzedawca KTM-a poinformował mnie, <laughs> gdybym zdecydował się na zakup tego motocykla, że KTM prowadzi bardzo dziwną politykę taką przy sprzedaży. Co to znaczy? To znaczy tak jak gdy nie zapłacisz, to <laughs> włączymy tobie te tryby jazdy. Nie bardzo zrozumiałem, więc zapytałem się, kurde mówię, to znaczy, co to oznacza? To znaczy, że w motocyklu demo, to ile pamiętam, tam bodajże do chyba 1000 lub lekko ponad 1000 km mamy wszystkie tryby jazdy, czyli tam chyba były 4 i później po przekroczeniu tych kilometrów dalej po prostu trzeba za to zapłacić, po prostu to wygasa, tak? Nie mamy tych trybów i za to musimy zapłacić. No i to mnie troszeczkę zdziwiło, no. Taka dziwna polityka KTM-a. Zawieszenie przód i tył mają po 200 mm skoku. I już wiedziałem, czego będę mógł się spodziewać, jeżdżąc w tym terenie, gdzie zawsze, zawsze gdy biorę motocykle powiedzmy typu Adventure, bądź jakieś takie, które mają wysoki skok zawieszenia, właśnie te motocykle męczę i jeżdżę tymi samymi drogami, tymi samymi kolejnami i tak dalej, dziurami, dołami i tak dalej. Ale o tym później powiem, o tych zawieszeniach. Dla mnie fajne rozwiązania w tym KTM-ie to jest zbiornik paliwa, który poprowadzony jest w dół, tak jakby schodził w dół, po prostu jego koniec jest na dole i to ma swoje plusy na rozłożenie środka ciężkości. Fajna płyta jest pod silnikiem, nie taka tandeta, taka lipa jak jest w Tuaregu, gdzie po prostu palcem stykamy i ta płyta podłogowa po prostu, no po prostu porusza się, tak? Jest nieodpowiednio zamontowana. Tutaj jest solidna płyta pod silnikiem.
Natomiast co do samej jazdy po asfalcie, to jest bardzo fajny w prowadzeniu i motocykl po asfalcie był po prostu motocyklem zwrotnym. I jeździłem na oponach, na STR-ach. Co do terenu. W terenie jest ok, jak nie jedziemy za szybko i nie wpadamy w kolejny. A ja wybrałem leśną, rozjeżdżoną drogę z kolejnami i dołami i zacząłem odczuwać granicę skoku zawieszenia 200 mm, gdy jechałem, powiedzmy, bardzo szybko, no w miarę szybko, w postaci takich niestabilności było dobijanie i kierownica przez chwilę zaczęła trzepotać na boki, więc dałem sobie na luz, bo nie chciałem zaliczyć przewrotki. I po prostu no, obawiałem się, że po prostu motocykl może gdzieś mi tam po prostu ta kierownica gdzieś mi może wytrącić. Powiedzmy tak, do jazdy po polnych drogach zawieszenie będzie spełniało swoje zadanie, ale nie do takiej, nie do skoków zdecydowanie nie polecam. Uważam, że jest to zawieszenie do takiej jazdy polnej, tam gdzie są jakieś głębokie kolejny, przy dużych prędkościach jest pewna niestabilność i nerwowość zawieszenia. I tak na szybko powiem, że po tych 2 godzinach jazdy KTM 890 Adventure mogę powiedzieć tak, że gdybym miał ten motocykl kupić i jeździć nim, powiedzmy tak, 70% asfalt i 30% teren, w większości by był asfalt, to chyba bym wziął model KTM-a SMT, bo jest on bardziej sportowy. Jeżeli miałbym jeździć tylko, powiedzmy tak, gdzieś po takich drogach łagodnych, gdzie jest teren, po drogach prostych, drogach polnych, leśnych, to wziąłbym tego Adventure. Natomiast do takiej, tam gdzie już naprawdę są ciężkie przejazdy przelotowe, gdzie jest naprawdę bardzo trudny teren, zdecydowanie wziąłbym KTM w wersji R, ponieważ tam są no, lepsze zawieszenia z górnej półki.